Hej kochani, nagrywam to piąty raz, wyobrażacie to sobie, dlatego że miałam za dużo pamięci na telefonie i musiałam pousuwać pewne pliki. Tak jak, no witam Was w ogóle w niedzielę, tak jak Wam obiecałam, będę nagrywać te fakty o mnie. Za chwilę pójdziemy do domu, tylko chciałam Wam pokazać niebo i zaraz pójdziemy do domu, będę to nagrywać. Zobaczcie, jest wiatr, ale jest ładne niebo dość. Znaczy, no trochę chmur jest, co prawda. O, pokażę tak wam, tak będzie lepiej. Jest trochę chmur, ale jest też, no ładne niebo, prawda? Także chodźcie, pokażę, co mam na obiad i będziemy się za te fakty... No mam nadzieję, że teraz mi nie przerwie, bo mam już 15 gigabajtów pamięci wolnej, więc mam nadzieję, że mi nie przerwie teraz. Tutaj mam kotlety. O tutaj. Tu jest metrowiec. Bardzo dobre ciasto, polecam z całego serca. A do tych kotletów będzie fasolka szparagowa. Proszę bardzo, taka fasoleczka. Idziemy zamknąć drzwi i będę to nagrywać. Piąty raz, wyobrażacie to sobie? No ale mówię, musiałam pamięć wyczyścić, bo miałam strasznie dużo tych filmików, wiecie, miałam pozapisywanych, no i wyskakiwało mi co rusz, że pamięć jest pełna i muszę ją usunąć. Także już usunęłam i mam nadzieję, że teraz nagram te fakty. Może nie będzie ich 30, ale na pewno coś tam wam powiem. Dobra, słuchajcie, stawiam telefon i już do was gadam, że tak powiem. Sorry za wielką mnie. Okej, dobra, zaczynamy. Sorry, muszę ustawić telefon. O, dobra. Jak mam na imię? Mam na imię Ania. To już wiecie z YouTube'a. <clears throat> Ile mam lat? W przyszłym roku w kwietniu skończę 30, czyli mam teraz 29. Jak moi rodzice się nazywali? Jerzy i Bożena. Czy mam rodzeństwo? Tak, mam 40-letniego brata, który mieszka w Rykach. Gdzie się urodziłam? Urodziłam się też, słuchajcie, w Rykach, ale praktycznie od zawsze mieszkałam w Dęblinie. Ale już niedługo będę mieszkać w Rykach.
To kiedy się urodziłam? 18 kwietnia. Czy uczyłam się dobrze w szkole? Powiem Wam szczerze, że bardzo dobrze się uczyłam. Oceny no, były takie, wiecie, przeciętne, no jak praktycznie chyba tak jak u każdego z Was. Były jedynki, były dwójki, były trójki, były czwórki, były piątki, a nieraz też jakaś szóstka się zdarzyła, jak wiecie, jak się przyłożyłam do jakiejś pracy, to była i szósteczka, <laughs> także no takie mówię, przeciętne oceny były. Czy dogadywałam się z koleżankami, kolegami? Tak, dogadywałam się nawet bardzo dobrze. Miałam takie grono swoich koleżanek, które bardzo lubiłam i które lubiły mnie. Z kolegami, no wiadomo, że się tam, wiecie, nie zadawałam, no bo wiadomo, jak to chłopaki, tak? A dziewczyny trzymały z dziewczynami, o, a chłopacy z chłopakami, tak ujmę to w takie słowa. Moje zainteresowania. Krzyżówki, mogę Wam w sumie pokazać, bo mam tutaj przy sobie krzyżówkę jedną. Krzyżówki, granie w karty, też mam tutaj przy sobie, o, takie karty. Granie w karty, no i co? Granie na komputerze w ogóle. Jazda na rowerze. No i co? A, i śpiew jeszcze, bardzo lubię śpiewać. A propos śpiewu, to moja ulubiona wokalistka, Sanah. Bardzo lubię jej w ogóle twórczość, jej piosenki, w ogóle, że ta dziewczyna się tak wybiła fajnie na w ogóle, no, na skalę światową już, tak? Tak samo jeśli chodzi o wokalistę. Moim ulubionym wokalistą jest Dawid Kwiatkowski. On też się bardzo dobrze wybił na scenie światowej, a ja go polubiłam przez program The Voice Kids. On, wiecie, on w dwójce leciał i ja go właśnie przez ten program bardzo polubiłam. No i co, słuchajcie jeszcze? Jakie są moje ulubione potrawy? Mam ich bardzo dużo. Czasu by mi <laughs> zbrakło, żeby to Wam, a prędzej to pamięci by mi <laughs> zbrakło w telefonie, żeby Wam wyliczać. Ale takie najbardziej smaczne dla mnie potrawy to jest rosół. No zupa pomidorowa też. O, a propos zupy pomidorowej, to w środę będę gotować zupę pomidorową z makaronem. Zupa pomidorowa, co tam jeszcze? Pierogi ruskie, łazanki z kapustą i grzybami, bigos, gołąbki. No tu o, galareta z nóżek taka, chyba kojarzycie taką galaretę, ja bardzo ją lubię. Kotlety mielone, kotlety schabowe, udźce z kurczaka, mega, mega pyszne dania. Polecam każdemu. Moje ulubione słodkości.
Jeśli chodzi o ciasto, no metrowca już Wam pokazałam, był w lodówce. Metrowiec, szarlotka, sernik, takie wiecie, kruche babeczki z masą budyniową i galaretkami. Bardzo lubię. No i co, słuchajcie, jeszcze lubię? O, wafle takie z masą kakaową też uwielbiam. Czekajcie, bo myślę, co tu jeszcze, ale to chyba wszystko. Moje ulubione w ogóle lody to są lody Iza. Nie wiem, czy znacie takie. Na pewno znacie, bo na pewno żeście kupowali nieraz takie lody. A jak nie, to bardzo polecam, bo są bardzo dobre. Mój ulubiony napój. Słuchajcie. Ja bardzo lubię wszelkiego rodzaju napoje z bąbelkami, czyli napoje gazowane. Ja wiem, że to jest mega niezdrowe i być może przez to jestem taka gruba. Wiecie, że jestem taka otyła. Ale no co zrobić, jak ja to lubię? Bardzo lubię takie napoje gazowane, no uwielbiam. Sorry, ale uwielbiam. Moje ulubione warzywa. Czy mam takie? Na pewno to jest marchewka. Bardzo lubię też cebulę, co o dziwo, <laughs> o dziwo bardzo lubię cebulę. Bardzo lubię, no wiadomo, no ziemniaki to jest podstawa, tak? Ziemniaki też są bardzo dobre. Buraki bardzo lubię, bardzo lubię kapustę, różnego rodzaju w ogóle kapusty. Nie lubię tylko tej brukselki, wiecie? I kalarepy. To tego to nie lubię, ale tak to taka kapusta kiszona, kapusta włoska, kapusta pekińska. Takie wiecie, no różne właśnie kapusty. Cykorię bardzo lubię. Takie mówię, z takich rodzin kapustowatych, to wszystkie te takie typy kapusty uwielbiam. No i co jeszcze z warzyw? Pora bardzo lubię w ogóle w surówce. No i co w sumie? W sumie to chyba wszystko z warzyw. Bo co tam jeszcze jest takie warzywo, które ja lubię? Czekajcie, bo myślę, jakie tu jeszcze ja warzywo lubię, ale chyba to wszystko, co ja lubię. No, chyba wszystkie warzywa. A jeśli chodzi o owoce, to tak, jabłko, gruszka, truskawka, malina, borówka amerykańska, czerwona, no nie, nie porzeczka, winogron, <laughs> winogron ciemny, winogron jasny, to też bardzo lubię.
Sorki. Banany, mandarynki, pomarańcze, jeśli są słodkie, też bardzo lubię. No i co? I w sumie to chyba wszystkie owoce, które lubię tak najbardziej zawsze. A, jeszcze właśnie fasolka, co do warzyw, to jeszcze bardzo fasolkę lubię. Ale tylko żółtą, bo zieloną to tak wiecie, ona jest trochę taka przetwarda, a żółta to jest taka bardziej miękka, więc bardziej lubię żółtą fasolkę. No i co jeszcze, słuchajcie, to wam powiedziałam, to wam... A, jak w ogóle zareagowałam na śmierć mamy? Powiem wam szczerze, że było bardzo mi na początku trudno. Przez pierwszy tydzień to nie mogłam się pogodzić sama z jej śmiercią. Ale pomalutku, pomalutku jakoś dałam radę, dzięki córeczkom przede wszystkim. No i jakoś, wiecie, już jakoś się powoli przyzwyczaiłam do tego, że mamy nie ma. Jest mi ciężko, no bo jest mi ciężko, ale jakoś, no daję radę, tak, jakoś daję radę. Czy mam dużą rodzinę? Powiem wam szczerze, że nawet sporą, bo mam aż 5 cioć. U najlepszej właśnie teraz mieszkam. No i co w sumie wam jeszcze powiem? A, pokazywałam wam na samym początku, jak zaczęłam vlogować, ten pierwszy vlog, co był, czy to była krótka informacja, już nie pamiętam, że mam kolekcję mega dużą słoni. Bardzo lubię właśnie kolekcjonować słoniki, uwielbiam, a teraz się przerzuciłam na żaby, <laughs> bo w szkole się, wiecie, miałam taką fazę, że tak to powiem, bo tak się teraz mówi, fazę na zbieranie słoni, a teraz mam fazę na zbieranie żab. <laughs> Także no może taka trochę no dziwna, ale tam, wiecie, ja lubię, tak. Tak jak to ktoś powiedział, że nie jestem jakimś tam dobrym owocem, żeby każdemu smakować, więc no ci, co nie za bardzo, wiecie, lubią, to sorry bardzo, ale no ja taka jestem, tak nie zmienię się. No. Także słuchajcie, już 11 minut gadam, no jeszcze chwilę w sobie, czekajcie, zobaczę, która jest godzina. Ale jeszcze chwilę mogę w sumie chyba do Was pogadać. No już jest pół do 11, to już nie tak dużo, tak jeszcze z 15 minut pogadam i będę kończyć. Słuchajcie, co Wam jeszcze powiem? No wiem, że bardzo chcieliście zobaczyć taki filmik na moim kanale, szczególnie Monika. Także Moniu, specjalnie dla Ciebie to nagrywam. Nie wiem, kiedy mi się zrzuci ten materiał i nie wiem, kiedy będziesz mogła go obejrzeć. Pewnie dopiero jutro, bo to będzie dość długi filmik, ale wyczekuj tego na moim kanale.
Bardzo dziękuję też Agnieszce za słowa, które mi napisała wczoraj pod swoim vlogiem. Agnieszko, nawet nie wiesz, jak mnie uskrzydliły te twoje słowa. Ja się nie poddam, będę dalej dla Was nagrywać, bo wiem, że naprawdę to, że inni, wiesz, tam wypisują jakieś tam negatywne komentarze, a olewam po prostu to i nie będę się tym przejmować. Tym bardziej jak już mam prawie, słuchajcie, 10 tysięcy wyświetleń w 2 tygodnie. To jest naprawdę wow. Naprawdę, czekajcie, jak tu się to serce robi. Czekajcie, bo ja nie umiem serca zrobić. A wiem, że ludzie robią serca. O, takie pokraczne, ale dla wszystkich moich fanów wysyłam wielkie serducho. Dziękuję, bardzo jesteście kochani. No i co, słuchajcie, jeszcze wam powiem. No nie wiem, w sumie dzisiaj jest niedziela, jak to nagrywam. Pewnie <laughs> Pewnie później pójdę na spacer do miasta, ale pewnie znowu wam nie pokażę fontanny, aczkolwiek chciałabym, no ale niestety wiecie, jak jest, prawda, i nie mogę. Ale co, no życzę wam miłego dnia, miłej niedzieli. W sumie jeszcze 10 minut mogę w sumie do was pogadać. O, w ogóle to w którymś vlogu wam obiecałam, że powiem wam, jak zmarł mój tata. Także słuchajcie, jak to było. Mój tata w ogóle nigdy nie chorował. Nawet będąc dzieckiem, to bardzo mało chorował. Przez całe swoje życie praktycznie nie chorował, a w chwili śmierci miał 57 lat, no dość młodo odszedł. I po 40 latach, słuchajcie, zachorował na raka. Na raka jamy ustnej. Przerzuciło mu się to później na klatkę, wiecie, piersiową. Tutaj jak jest mostek u człowieka, tutaj miał wycinaną tkankę i przyszywaną do buzi, bo krosty mu się, wiecie, zrobiły w buzi. I to było dla niego zgubne, że on to dusił, wiecie. Moja mama jemu nieraz mówiła, żeby tego nie dusił, bo wiadomo, że na rękach są też zarazki, prawda? I że mogą się do jamy ustnej przedostać. To co, że umyjesz ręce, jak i tam jest i tak pełno tych zarazków. No ale tata niestety nie słuchał mojej mamy, no i dziubał, no i tak wydziubał, wydziubał, że się rak z tego rozwinął.
I właściwie po wykryciu tego raka, no to jeszcze żył roki w wieku 58, powiedziałam 57, sorry, w wieku 58 niestety lat zmarł. A ja wtedy, jak on zmarł, to ja chodziłam do pierwszej klasy gimnazjum, słuchajcie. Ledwo co poszłam do gimnazjum, miałam wtedy 13 lat. No i wtedy też straciłam tatę. I właśnie przez ten pierwszy rok moi koleżanki i koledzy z klasy bardzo mi pomagali. Byli dla mnie bardzo mili, bardzo uczciwi. Naprawdę ja się aż nie spodziewałam, że no praktycznie obcy ludzie, tak, no bo to tylko koleżanki ze szkoły, nauczyciele, dyrektor szkoły, to była akurat pani dyrektor. To wszyscy mi bardzo współczuli, bardzo tak, wiecie, pomagali mi, jak tylko mogli. Jeszcze w ogóle to miałam ciocię w tej szkole, która pracowała jako pielęgniarka, więc jeszcze bardziej mnie to, wiecie, podtrzymywało na duchu, że ona tam jest, że w każdej chwili mogę do niej zajść. Nieraz mi pomagała w lekcjach na przerwach, nieraz mnie brała do siebie, jak nie było jakiejś lekcji, a ona na przykład pracowała do prawie 15, to jak ja na przykład kończyłam lekcję w pół do drugiej, to jeszcze tą godzinę u niej sobie siedziałam w gabinecie, lekcje rozwiązywałam, ona mi pomagała, jak coś tam nie wiedziałam. Naprawdę było, no, przez ten pierwszy rok naprawdę się czułam, może nie tyle, no szanowana też, ale taka zaopiekowana, wiecie, przez innych. A w ten dzień śmierci taty, to ja rano oczywiście wstałam, wiecie, normalnie do szkoły, bo zawsze się z tatą żegnałam, jak wychodziłam do szkoły. I tego dnia w ogóle tata mnie tak mocniej przytulił i jakby wiedział, że już odchodzi i że być może mnie już nie zobaczy, jak wrócę do domu po lekcjach. On już coś czuł, że on już chyba w tym dniu odejdzie. No i wtedy tak mocniej mnie przytulił do siebie, no i powiedział: cześć, Aniu. No widzicie, no nie mogę za bardzo, no ale dobra, już to kończę. Cześć, Aniu, powodzenia w szkole. No i ja poszłam do tej szkoły, prawda? I później zdziwiło mnie w ogóle to, bo wtedy jeszcze mój brat mieszkał z nami w tym mieszkaniu w Dęblinie. I ile to już minut? Ło, 18 minut, to jest niedługo, tylko dokończę wam tą historię, zaraz będę kończyć pomału. I to zdziwiło mnie to, że mój brat mnie odebrał, bo zawsze mnie odbierała mama ze szkoły. No wiecie, tam lato jak było, to no nie paliła w piecu, bo jeszcze piece kaflowe wtedy żeśmy mieli, o coś takiego jak tutaj u cioci. O, tu, o to jest właśnie piec kaflowy. O, to.
I to się, wiecie, pali na węgiel. No zresztą to dobra, <laughs> nie będę wam tłumaczyć. I mama właśnie w wakacje, no to wiadomo, że się w wakacje nie pali w piecu, prawda? No i nie paliła i miała po prostu wolne, tak? A potem jak ja wyszłam do szkoły, to znaczy nie pamiętam, kto mnie wtedy zaprowadził. Brat chyba. Tak, brat mnie wtedy prowadził do szkoły, bo mama już została wtedy z tatą w domu, że w razie czego jak się gorzej poczuje, żeby chociaż ona była, prawda, a nie brat. To brat mnie wtedy odprowadził do szkoły i wrócił do domu. I jak, bo to mama mi później opowiadała, jak to było. I jak wrócił do domu, to już była na miejscu, słuchajcie, karetka, była moja ciocia właśnie, u której teraz mieszkam. No i wyszło tak, że tata już był w takim, no niestety, stanie agonalnym, czyli już prawie umierał w domu, wiecie. No i szybko karetka przyjechała, chociaż nie chciała na początku przyjechać, bo mama zadzwoniła do szpitala, bo mówiła, że mąż się tak źle czuje. Wydaje mi się, że umiera. I czy mogłaby, wiecie, karetka przyjechać, żeby stwierdzić zgon. A znaczy stwierdzić zgon, no zabrać go do szpitala już tam, to wiecie, na takie ostatnie, że tak powiem, tchnienie, prawda? Ale powiedział, że lekarz prowadzi, znaczy to nie lekarz, to ta pielęgniarka, co tam była w izbie przyjęć, że oni nie wysyłają karetek do prawie trupów. Mama mówi, no jak to nie wysyłacie? No przecież no musi ktoś tu przyjechać. I później mój brat przejął ten telefon i słuchajcie, nie wiem co, już nie pamiętam, co on tam powiedział, ale przyjechała w końcu ta karetka do nas. No i zabrali mojego tatę do szpitala, chociaż tata mój był zawsze, że tak powiem, tej chudej kości, ale w chwili śmierci to on ważył 40 kilo. Wyobrażacie to sobie? 40 kilo to jak patyk taki ważył. Tyle miał w chwili śmierci tata mój wagi. No i zabrali go do tego szpitala, no ale po 2 godzinach od pobytu w szpitalu niestety tata zmarł. I jak ja już przyszłam ze szkoły i też mnie właśnie odbierał brat, co mnie bardzo zdziwiło, spytałam się, a dlaczego nie mama mnie odbiera? A on powiedział, chodź, dowiesz się wszystkiego w domu. Jak on mi tak powiedział, jeszcze ja sobie, wiecie, szczaiłam to pożegnanie taty z rana, to już czułam, że chyba tata nie żyje. No i jak żeśmy przyszli do domu, To mama już była cała zapłakana. Ciocia moja też była przy niej, żeby, wiecie, żeby jakoś mi to przekazać, tę informację. No i mama mówi: Aniu, słuchaj, siadaj sobie, bo muszę ci coś powiedzieć. Słuchajcie, i jak mama to powiedziała takim tonem, to ja już się rozpłakałam na amen, bo już wiedziałam, że tata nie żyje. I spytałam się tylko mamy, co, tata nie żyje? On mówi, tak, dzisiaj rano po 9 zmarł. No i taka to, wiecie, była historia śmierci mojego taty. Dobra, słuchajcie, kończę na dzisiaj, bo już się rozgadałam. No, dzisiaj będziecie mieć mega długiego vloga, 22 minuty. Także słuchajcie, ja Wam życzę co? Miłego dnia, miłej, słonecznej, ciepłej niedzieli. Mam nadzieję, że spędzicie ją dobrze. Ja wrzucam już ten filmik, na pewno się dziś nie opublikuję, pewnie dopiero jutro, ale mam nadzieję, że coś takiego się spodoba Wam na moim kanale i że będziecie po prostu chcieli więcej takich dłuższych filmów, tak? Bo mówię, na razie tylko 10-15 minut max, ale dzisiaj chciałam Wam nagrać te takie moje, że tak powiem, no trochę zwierzeń, prawda, trochę o kuchni, bo Wam pokazałam, co na obiad mam, ciasto Wam pokazałam, byliśmy na dworze. Także co, no także ja Was żegnam, nie wiem, czy jutro będę coś nagrywać, postaram się coś nagrać. Wczoraj w ogóle wleciał, wiecie, tylko jeden filmik wieczorem z zachodem słońca, bo nie miałam po prostu okazji jak wcześniej nagrać. No nie miałam sposobności. Także ja Was żegnam dzisiaj, 23 minuty, pięknie, najdłuższy filmik na moim kanale. Żegnam Was serdecznie, znaczy, żegnam Was serdecznie, co ja powiedziałam. Pozdrawiam Was serdecznie, tak miałam powiedzieć. Życzę Wam miłego dnia, miłej niedzieli, słonecznej, rodzinnej, spędźcie je tak, jak lubicie i chcecie. A ja co? A ja mam nadzieję, że nagram coś jutro też dla Was, tak? No postaram się coś nagrać, bo wiem, że lubicie, także pozdrawiam Was serdecznie, przysyłam Wam buziaczki. No i co? I papa, do zobaczenia.